Dzisiaj jest 30 sierpień, wtorek, 2022 rok. Jest to informacja do ławy przysięgłej suwerenów wolnych, żywych, świadomych ludzi, do sędziów pokoju, do prokuratorów pokoju, którzy już całe szczęście są ukonstytuowani i funkcjonują, istnieją. Jest to budynek sądu rejonowego dla miasta Wrocławia. Tu jest na pierwszym piętrze, właśnie tutaj widać, o, jest rejonówka na Krzykach. Tutaj właśnie, gdzie jest to otwarte okno, wiatrak, to jest właśnie sekretariat i tam właśnie bardzo często w różnych godzinach przebywa bandyta międzynarodowy Magdalena Kaliszewska-Druzgała-Szczepanik, lat 51, która jest bezspornie przestępcą międzynarodowym i ją system chroni, i to mocno, jako sekretarza sądowego dziesięcioletniego, który tu pracuje. Tutaj może pan będzie chciał DHL-em, DHL-em nie, nie chcę. Dobrze, który tutaj pracuje, ale dokonuje przestępstw już ponad 5 lat. Przez to jestem tutaj pacyfikowany przez system sądowniczy, milicyjno-obywatelski i tak dalej we Wrocławiu i nie tylko, w Warszawie też zostałem spacyfikowany przez milicję obywatelską 3 lata temu, więc ponoszę bardzo duże szkody w wielu aspektach mojego życia i istnienia poprzez bandytę sądowego, który teraz w tym momencie tam jest, bo dzisiaj w pracy jest, ale jakoś tak, nie wiem, przyszedł później, czy jakoś tak, nieważne. Więc dzisiaj potwierdziłem to po raz kolejny, tylko że załóżmy teraz już to publikuję w miarę, aby wszyscy sędziowie pokoju i prokuratorzy pokoju mogli się właśnie zapoznać wcześniej z tymi wszystkimi materiałami, które tutaj właśnie zostawiam, aby to nie było ukryte, było pomocne. Jak działa system sądowniczy we Wrocławiu, oczywiście wysoce patologiczny. Więc dla mnie jest po prostu ważne, aby jeśli ten parszywy, skundlony bandyta międzynarodowy Magdalena Kaliszewska, jeśli wchodzi ze mną w jakąkolwiek, o tam się okno uchyliło, teraz poruszyło się, ale nikt tam po prostu nie wychodzi, bo załóżmy być może wiedzą, że ja po prostu tutaj jestem na dole, więc nie chcą ze mną wchodzić w jakąkolwiek interakcję, ale zobaczcie, tutaj gdzie stoję, na chodniku, to Jest, nie wiem, no 25 metrów linii prostej, więc załóżmy siłą rzeczy po prostu, o tutaj, że ja łamię zakaz. Że ja łamię zakaz będąc tutaj, tak na upartego po prostu. Zobaczcie, załóżmy, ile tu może być metrów. Tu się kończy chodnik, tu są kraty i tam już pierwsze piętro, te okna. Więc załóżmy, państwo polskie zabrania mi stać tu na chodniku. Nie mogę tutaj być, bo w każdej chwili system, jak będzie miał zły humor i tak dalej, po prostu będzie miał złą wolę, to może mi spokojnie spacyfikować w jakikolwiek sposób i tak dalej. Ale dzisiaj właśnie informuję, znaczy dzisiaj nie tylko, że jestem tutaj jako suweren, więc system jest przestępczy, bandycki, matrixowy i system nie pomaga ludzkości, mimo że po prostu może to ustalić łatwo, sprawnie, że jestem wolnym, żywym człowiekiem, nie jestem osobą fizyczną, nie jestem dowodem osobistym plastikowym, nie jestem paszportem, nie jestem numerem ZUS-u, nie jestem numerem NIP-u, nie jestem, nie jestem, nie jestem i nie jestem coś, co załóżmy tam ktoś chciałby mi zasugerować, insynuować i wmówić mi po prostu, że ja jestem kimś lub czymś, że jestem osobą fizyczną, jakąkolwiek tam po prostu chcieliby mi wmówić. Jestem żywym człowiekiem, tutaj stoję przed budynkiem wroga, przed budynkiem okupanta, który dzisiaj łaskawie nie użył siły fizycznej wobec mnie, ale załóżmy, gdybym był trochę dłużej według ich jakichś widzimisię i tak dalej, po prostu to spacyfikowałby mnie, bo no systemy załóżmy są po to często, aby pacyfikować. Więc tak to wygląda, ale to się tylko dzieje na polecenie bandyty międzynarodowego, przestępcy międzynarodowego, złodzieja międzynarodowego, kłamcy międzynarodowego, mataczyciela międzynarodowego. Jest teraz tutaj tramwaj, są różne hałasy i tak dalej. Magdalena Kaliszewska, która tam wszystko robi świadomie. Ale ona teraz mnie nęka uporczywie, załóżmy w sposób prywatny, w różnych wiadomościach, więc po prostu chcę mieć podany jej stan zdrowia od 1 stycznia tego roku aż do dnia dzisiejszego, załóżmy, abym wiedział jej ogólny stan zdrowia, w szczegółach właśnie, czy jest chora, Na jakie choroby, czy ma jakieś skutki uboczne, czy różne preparaty medyczne, zagraniczne przyjęła, ile daweczek, jakiej firmy, numer serii, numer tego preparatu medycznego, jakie były brane i czy jakieś skutki są uboczne, które na pewno mają wpływ na psychę, na emocje, na działanie mózgu, na pracę umysłu i na decyzje podejmowane przez kogoś, kto po prostu jest chory, mimo że może nie być tego świadomy. A tym bardziej jest ważny stan i poziom hormonów w jej krwi. Bo jak załóżmy, ona ma tam 50 na karku z kawałkiem, czy jakoś tak, więc załóżmy, no, różne burze hormonów w jej ciele, w jej krwi, w jej różnych gruczołach, w jej komórkach, w jej skórze mogą powodować po prostu to, że jakieś zaburzenia emocjonalne, osobowości i tak dalej po prostu mogą być takie czy inne, a na pewno po prostu są jakieś, więc po prostu trzeba to zbadać, właśnie ustalić, czy jest poczytalna, czy niepoczytalna i czy po prostu jej decyzje świadome jako wolna wola, czy nie będą nikogo krzywdzić. Właśnie o to chodzi. To jest ważne, czy ona właśnie występuje wobec mnie jako, nie wiem, pracownik sądu, jako służbista, sługus Temidy, jako sekretarz sądowy, czy po prostu prywatnie, czy jakoś tak. Po prostu musimy to dokładnie ustalić, w jakim trybie po prostu ona coś ode mnie chce, czym to jest, do czego to zmierza i czy to jest właściwa ścieżka zasadna, czy jakaś taka pół na pół niezasadna, niekonstytucyjna, niezgodna z jakimiś nawet korporacyjnymi przepisami i tak dalej, i tak dalej. A więc otrzymałem dwie prywatne informacje od tego skundlonego, parszywego bandyty, kłamcy i złodzieja międzynarodowego, przestępcy międzynarodowego, że po prostu ona mnie nęka uporczywie wiadomościami prywatnymi po prostu i wymaga ode mnie określonego zachowania się. Więc no, chcę to ustalić, czy jest ona chora, czy zdrowa, czy na głowę, czy ma wszystkie klepki w głowie na właściwym miejscu, czy może być inaczej. Po prostu ja to muszę wiedzieć właśnie, co ten bandyta i przestępca chce. I czy ten przestępca pięcioletni, międzynarodowy, czy jest on zdrowy, czy jest chory. Bo czegoś można by się